No zobacz! Ten już tak nie trzęsie, ty. No ale się jedzie, kurde, zacnie na tym sprzęciku. Muszę przyznać, że na tym G S-iku to, kurde... Nie, no tutaj widać pełna, pełna już profeska, jeśli chodzi o, o elektronikę. Prowadzi się, no kurde, masakra w zakręcie w ogóle. Jedyne, co mnie tutaj troszeczkę nie podoba mi się i to bardzo mi się nie podoba w tych motocyklach, to ich cena, nie? Nie no, G S-em to ci powiem szczerze, mógłbym jeździć. No prowadzi się tak leciutko. A, quick shifter. To jest robota, człowieku, bez sprzęgiełka, tylko maneta, jedziesz. Quick shifter to się nazywa, nie shinder. Bardzo przyjemny sprzęcik, no. Jeździłem na różnych turystykach. <laughs> No. A bieg jak leciutko, nawet nie czuję, kiedy ten. Kurde, na rondzie elegancko się kładzie, kurde, jak po linii jedzie tej. <laughs> Ja dwieście piętnaście jechałem tym teraz. Tu jeszcze tak, wygodna kanapa, no wygodna jest w cholerę. Naprawdę się tu siedzi, fajne zaparcie z tyłu na pleckach. Dobrze, że jeździmy po niemieckich autostradach. Biegi, elegancja, Francja. Kurde, jednak muszę przyznać, że mówi się się o tym B M W, że to taki dobry motocykl i muszę się z tym zgodzić. No przecież tu się kładzie, k***a, ten motocykl tak zajebiście po linii jedzie, że bez strachu wchodzę w zakręt, nie? Że coś tam się wyrobię, że coś koło puści, no takie ma... E, no czujesz się taki, kurczę, e, wiesz, komfortowo, ale też i bezpiecznie, nie? I ustawienie mam dynamic, czyli te najmocniejsze. I powiem szczerze, jest kurde miodzio, nie?
Nie no, ale wiesz, są turystyki i turystyki, bo na przykład dobrze mi się jeździło e, multistradą, ale powiem ci szczerze, w porównaniu z B M ką to nie ma porównania. No. Tam też jest fajnie, ale B M ką lepiej mi się prowadzi, B M ką mi się lepiej no. prowadzi.
Taki moment, że cię M T kiem tak pomalutku dochodziłem, ale już patrzę na tą prędkość, tą moją przednie koło.
No. <laughs> Ale powiem ci, że ja? Y, powiem ci szczerze, że on więcej dużo by nie poszedł już. Ale, ale powiem ci szczerze, no wchodziłem w tym w zakręt albo coś, to ja byłem w szoku.
Bardzo mocny moment obrotowy. Ja ci mówiłem, że się zdziwi.
On, mogłem się kłaść praktycznie na kolano tej.
On przez te cylindry to ma tak ten środek ciężkości, to jest zupełnie inny. Dlatego wiesz, na tych winklach w Alpach zbiera na tych
No, też biorę kanapowca, ale ja mam, widzisz, tu masz w rzędzie, tu masz sześć cylindrów. No, a ja mam też tutaj dwójkę, nie? Tutaj? tysiąc dwieście. R tysiąc dwieście. No.